Witajcie w pierwszym odcinku ze Stickmanów. Słuchajcie, tak w tej grze chodzi o to, jesteśmy takimi, które macie tutaj na obrazku, tak? I musimy zabijać, jesteśmy tylko jednym. Jesteśmy czerwonym ludzikiem, tak, tym tutaj czerwonym. I, i słuchajcie, zrobimy tak. Tu w tej grze musimy zabijać resztę ich. Nie? Więc słuchajcie, nazywam się Bobo Zagłada, Zagłady, to mój nick w grze. Gramy ze czwórką graczy, czyli jest czwórka graczy. To niektórzy, którzy nie nagrywałem, przestałem nagrywać, bo nie miałem czasu na to, bo ciąg nieraz późno ze szkoły. Więc e, posz... poczekałem właśnie do wakacji. Dobra. Okej, kolorami. Nie mam czerwonego, wolę czerwony jest lepszy. Więc czekajcie. Okej. Tu macie światy, to niżej. A tu macie, to już możecie tam kupować. Dobra, słuchajcie, przepraszam was, jak tu będą jakieś reklamy, bo nie mam oryginalnej wersji tego. E, przepraszam za każdą reklamę. Dobra, no to zaczynamy. Klasik. Na razie na początku normal. I zaczynamy. Tu chodzimy, a tu bijemy. Polecam wam tę grę, jest bardzo fajna. O nie. Nie, chyba nie, nie przetrwam tego. Nie. Aj. No dobra, zdarza się. Zawsze trzeba tu zacząć od czegoś. Ale na czegoś tam po środku. Nie, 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 nie. Aj. No znowu mi się nie udało, ale to nic.
I przepraszam za reklamę oczywiście. O nie, nie chcę. Biję go, nic się nie dzieje. O dobra, wygraliśmy. W sumie ja wygrałem, ale tak będę mówił nieraz. No. Ludzie właśnie się pod nami zapadają. O! Że on nawala z tego karabinku. La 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 la. Idziemy od tego. Wiem, to on planuje. Nie! Aj. No niestety nie udało się, nie udało. Niebieski nawet bardzo dobry tu jest. Tak wam powiem, tutaj e, zauważyłem kiedyś, już kiedyś, dawno, dawno, że e, w każdej grze już są inne osoby grają z nami, nie? O Snorą dzisiaj grałem, bo sobie dzisiaj tak grałem. Więc ćwiczyłem nagrywanie. Nie nagrywałem, tylko e, tak gadałem, jakbym nagrywał. I udawałem, że nagrywam. O, nie, nie zdążyłem. Nie? I, i było spoko. No, chowamy się. Tutaj możecie się właśnie tu schować i właśnie zabiję to. I znowu reklama. Przepraszam. O. Tu możecie właśnie też bro bronie i stroje zdobywać i możecie ich zabijać tym. Tu macie te żółte kuleczki takie i nimi też możecie zabijać, nie? O nie, nie mam też. Coś mi teraz słabo idzie, wcześniej mi lepiej szło, chyba do no trzydzieści pięć miałem. Tutaj do tyle dojdę i będę kończył odcinek. Wiecie? O Mario! Aha, sam się zabił. Okej. Może być i tak. Dobra. Tutaj ludzie zawsze właśnie to próbują zrobić. No. Nie. Idź sobie. O nie.
No chodź tu. A, i znowu nie zdążyłem. Ja, znowu reklama. Dlaczego mi się tu pojawiają te reklamy? Lepiej mniej ich było chyba. On już... A dobra, zabił go. Już myślałam, że go nie zabiję to. Aj. Ale słabo mi idzie to. Oczywiście jest nawet bardzo dobry. Ja to nie ćwiczyłem w tą grę. A i to jest taka właśnie seryjka. Na razie w tym pięć odcinków dobiję. Potem będzie gra Fluffy File. Też była na moim kanale kiedyś. Jak nagrywałem. Mhm. Aj, wyszłem poza pole, naprawdę. Nie wiem, też wtedy Fluffy File do pięciu odcinków i potem będzie Banana, w którym będzie też dużo rozmów. Aha. O nie. Dobra. I znowu reklama, i znowu przepraszam. Aj. To mi na mnie się te roboty taków wzięły. Znaczy, no te, które strzelają tymi piłkami. Nie. Jest. Hmm. Więc nieźle nawet troszkę idzie w tą gierkę już. Ja mam tutaj taki motyw, że jak ktoś ma broń, to zawsze wskakuje na to i zakopuje tymi kostkami. A. Ją. Nie. Uciekać. Uciekać się trzeba. Brać tego gościa. O nie. O nie. <laughs> Zablokowałam się, bo on na mnie stał. Jupi. Jak oni biją tak w górę? Aha. Spalił się. O nie. Malfoy. Jak ktoś oglądał Harry'ego Pottera, to, to niech napisze w, ko w komentarzu. Przypnę serduszko. Znowu reklama i znowu przepraszam. Ponownie. Tu muszę poczekać sobie. Aha, ten. Ja w ogóle nie zauważyłem tego ognia tutaj do góry, który mnie zabił. Ja, to jest laser. Nie, niedobrze. Nie! Aha. Dlaczego?
Piu. To zielonemu... O nie, zielony jest czy tutaj równo ze mną. To ja bym zrobił sobie na niego fokusa. Hehehe. Jak macie te tutaj klocuszki z tych, jak na nich stoicie, nic wam się nie stanie. Chyba że ktoś was zaatakuje oczywiście. Nie! Ale fuksior. Zagadałem się gadać to z wami. No i rozczaszczony. Dobra. Mamy już siedem punktów. Na szczęście zielony nie żyje. O, już nawet za dziesięć sekund mamy dziesięć minut odcinka. Nieźle. Ja spróbuję taki półgodzinny zrobić odcineczek. Pół godziny i kończymy. I znowu reklama, i znowu przepraszam. Ciągle te reklamy. No, a gdzie ja jestem? No gdzie? A tutaj, he. No, gin, gin, okej. Tutaj to drzewo? Dobra, chodź tu zieleń. Nie, nie będziesz mnie gonił z punktami. Ła, ej, ale on mocno bije coś. O nie. O nie, nie dajcie się zabić. O, pieniążek tutaj spadł. To tutaj, gdzie mam <laughs> zero, bo nie mam. Są takie pieniążki, że nie, nie możecie kupować. Okej. Szczęście już zginąłeś. Nie. Co? Co mnie tak wybiło? Ale fajne. Ale to było fajne. Nie. Sorry. To żółty uratował w ogóle niebieskiego. Znowu przepraszam. Mam nadzieję, że chociaż dziesięć lajków dostanę. Bo, bo ja nie jestem profesjonalny w to. Nie, nie jestem dobry youtuberów. Aha, nie trafiłem w tą kuleczkę tutaj. No i papa. Hej. No wchodź.
O nie. Ten zielony jest nawet dobry. Który muszę przyznać. Pozdrawiam cię, zielony. Zielony gościu. Nie. Uff. Hehe, wieżę zepsułem. Pa! Idźcie spać. Nie. Co? Aha. To się zdziwiłem akurat. Jest nowy. A deszczyk pada. Dlaczego? No dzięki, ochroniłeś mnie. He, he. Idź, idź, idź. He, he. I teraz jest, jest tylko o nie. Pa. Nie, to nie ma. Tam jest pieniądz. He. Tak go porobiłem. Wow, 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 wow. Ale Aj. To nawet nie zauważyłem, że on ma ten rewolwer. Tak do niego idę, żeby go zabić. Patrzę, a on ma rewolwer w ręce. Aha. On, on w ogóle mam dwanaście punktów. Matko, znowu reklama. Halo, co to za lagi? Aha, aha, tego się... Iu! Padaj zielony. A, że super bro. Aha. Hmm, dwójka na, na jednego było. O nie, dlaczego akurat zielony mnie zabił? Halo? Jak go jeszcze wziął ładnie. Dobra, żółty znowu wygrał. Jejku. O nie. Ale on jest dobry, ten zielony skin. Czy dobrze się radzi tą grą ludzie, którzy są tym zielonym skinem. Aha, ja niepotrzebnie zawsze uciekam do góry, jak to mi się można w rogu schować. No nie, znowu reklama! Denerwują mnie te reklamy.
No halo, bij go. On sam biegł w ogóle. Minut odcinka. Idźcie, bobo zagłady. Czy no ja jestem bobo zagłady? Mm. Jakby ktoś nie wiedział, to przypominam, że jestem czerwonym. O, ten Superman. Ale mnie wziął ładnie. O nie, to był zielony? Nie! Aha. To było akurat dziwne. No ale okej. Ważne, że zielony zginął. Jop. No po co poleciałeś za tym Spider-Man? No. I ja nawet nikogo nie musiałem uderzyć. Znowu reklama. O nie. Nie. Nie, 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 nie. O jest. He, he, he. Piu. I co? Mhm. Ojej, oj. O nie, za wysoko stałem. No, o, już w ogóle siedemnaście. Nieźle. Całkiem nieźle. O nie, zielony nadal żyje. O nie, zginął. He, he, he. Dobrze. Już znowu wygrałam. Nie biegniemy, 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 biegniemy. Nie, i co tam? Gościu. Gościu. Piu. Dlaczego uciek uciekał? Bo miał mało życia. Mi teraz co każdą grę chyba mam reklamę. To jest bez sensu. Jak wcześniej grałem, to tak nie miałem. <gasps> Pieniądz! Nie, uciekł pieniądz. O. Mech, mech. Idź do lasu, szukaj mech. Nie, ja sobie nie walczę, ja idę po zielony. Nie, nie wracaj tu, idź se. Trup! O nie. O nie, jak on przeżył? Halo? No nie. <laughs> Jo! O. Jeju, ile tego wszystkiego tu było. Nie. Co to za koszmar?
Zielony gin. W końcu. Nie rzucaj mi tarczą. Oj, ten kapitan Ameryka. Co ten kapitan Ameryka sobie myśli? O! Nie. Dlaczego mi się ogień nie zapalił? Pum. I walka z mistrzem. No nie. Ach. Nie wyszło. Okejko. O, mam dziewiętnaście. Mam dziewiętnaście sztuk. Aha. Tego powiem wam tak. Tego się nie spodziewałem ani troszkę. O nie, no znowu zielony, nie. On, on mnie troszkę już goni. Idź się, idź się. No. He, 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 tralala. Nie ma tak łatwo. Przez chwilę byłem cicho, żeby się skupić. Nie! He, he, he. Harry Potter was pokonał. O nie. Sam siebie zabił. Ale miałem fuksa akurat, że on, że ten zielony mnie nie atakował. No nie. Znowu. No dobra. Idź się zielony ode mnie, weź mnie zostaw. Bo zginiesz. Nie, nie. Obrona. Aha. Dobra, teraz będzie mu trudno mnie dogonić, więc nie muszę mieć fokusa. O nie. Dobra, ja w tą stronę nie idę, ja tu idę. To... O. O. Zostawię to bez komentarza. Ja myślałem, że ja to ominę. Że mnie, mnie to nie, to, że mnie to nie trafi. Literować. Po co ja wskoczyłem w tą ścianę?
Dobra. dwadzieścia dwie minuty będą. Idź se ode mnie. Ja. Mech, mech. Idź do lasu, szukaj mech. O, ale fuks. Nie. Okej. Aj. Ja tak się skupi, skupiać chciałem. Nie goń mnie. No, ostatni. Nie. Nie, kła. Nie bij. Jak mnie kopnął w łeb. Jeju. To fajnie wyglądało. Idź się zielony. Nie, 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 nie. No dlaczego go, emu nie zabieram życia, jak niego... Jak ja go biję albo kogoś innego, to on nie, w ogóle życia mu nie odbiera. Idź sobie. Ni, ni. Ja się chowam. La, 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 la. A, prum. Hehe. Udało mnie nie atakować. O, ja odskoczyłem od tego jakoś, nie wiem jak. Ja. No, razem się nawzajem zabiliśmy, a przez to zielony wygrał. Znowu reklama. I... Dobrze, słuchajcie, yy, kończymy już odcineczek. Żegnam was, dajcie łapki w górę, zasubskrybujcie.